W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku film Egzorcysta stał się sensacją nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale na całym świecie, stając się dziewiątym najbardziej dochodowym filmem w historii. Niewielu jednak wiedziało, że film i powieść Williama Petera Blatty'ego oparte są na prawdziwej historii, wielomiesięcznych egzorcyzmach jezuickich księży na chłopaku z Maryland w U S A, któremu księża przypisali pseudonim Roland Doe w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku. siedemdziesiąt dwa lata po tym mrocznym wydarzeniu znamy teraz tożsamość chłopca, którego sprawa zainspirowała klasyczny horror Egzorcysta. Amerykański magazyn The Skeptical Inquirer ujawnił imię chłopaka znanego wcześniej jako Roland Doe, który przeszedł egzorcyzmy w Cottage City w stanie Maryland i Saint Louis w stanie Missouri w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku. Roland Edwin Hunkler odszedł w zeszłym roku na miesiąc przed swoimi osiemdziesiątymi szóstymi urodzinami w swoim domu w Marriottsville w stanie Maryland. To właśnie historia jego egzorcyzmu była inspiracją do filmu Egzorcysta z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. Jako dorosły Hunkler był inżynierem NASA, którego praca przyczyniła się do misji kosmicznych Apollo w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku i który opatentował technologię, która pomogła panelom wahadłowca kosmicznego wytrzymać ekstremalne temperatury. Jedna z jego towarzyszek, dwudziestodziewięcioletnia kobieta, która prosiła o zachowanie anonimowości, powiedziała New York Post, że Hunkler zawsze obawiał się, że jego koledzy z NASA odkryją, że był osobą, która służyła jako inspiracja dla egzorcysty. Kobieta wyznała: W Halloween zawsze wychodziliśmy z domu, ponieważ myślał, że ktoś przyjdzie do jego rezydencji i będzie wiedział, gdzie mieszka. Nigdy nie pozwoli mu zaznać spokoju, powiedziała kobieta. Miał trudne życie pełne zmartwień, zmartwień i zmartwień. Hunkler ostatecznie przeszedł na emeryturę z NASA w dwa tysiące pierwszym roku po prawie czterdziestu latach pracy. William Peter Blatty, który w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku napisał powieść i film oparty na tym samym tytule, po raz pierwszy usłyszał o demonicznym opętaniu Hunklera, kiedy był studentem Georgetown University w Waszyngtonie. Jego profesor Eugen Gallagher, który był również księdzem w Georgetown, najstarszym katolickim jezuickim uniwersytecie założonym w Stanach Zjednoczonych, opowiedział Blatty'emu o posiadłościach Hunkler i późniejszych egzorcyzmach. Urodzony w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku i wychowany przez rodzinę z klasy robotniczej w Cottage City, Hunkler zaczął doświadczać paranormalnych zjawisk, mając lat czternaście, kiedy zgłosił się, że usłyszał uderzenia i zadrapania na ścianie swojej sypialni.
Wielebny Luther Schultz, ksiądz, który przyjaźnił się z rodziną Hankler, w końcu napisał do Wydziału Parapsychologii na Uniwersytecie Duke w Północnej Karolinie w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku i wyjaśnił, w jaki sposób krzesła poruszały się wraz z młodym mężczyzną. Chociaż najbardziej szokujące było to, że jego łóżko trzęsło się i unosiło w powietrzu, jakby ktoś siłą umysłu potrafił wzbić je w powietrze. Schultz opowiedział również, jak obraz Chrystusa na ścianie drżał, gdy Hankler był w pobliżu. Rodzina ostatecznie zwróciła się o pomoc do Williama Bowderna, jezuity, który w ciągu trzech miesięcy przeprowadził ponad dwadzieścia egzorcyzmów na Hanklerze. Pisząc w swoim dzienniku dziesiątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, Bowdern szczegółowo opisał, jak Hankler wszedł w trans, gdy czternastu świadków obserwowało jego egzorcyzm. Chłopak mówił, że widzi demony i piekło, że te istoty przyjmują jego duszę i nigdy nie odejdą. Słychać było wszelkiego rodzaju niepokojące dźwięki. Na ziemię spadła figura świętej Małgorzaty Marii. Hankler został później przewieziony do Saint Louis na terapię z powodu opętania przez demony. Egzorcysta wyznał. Pewnej nocy na żebrach chłopaka napisano ciemnoczerwonym kolorem słowo Louis. Potem, gdy pojawiło się pytanie o godzinę wyjazdu na terapię, na biodrze chłopaka wyraźnie widniało słowo sobota. Jeśli chodzi o to, jak długo chłopak powinien przebywać w Saint Louis, na klatce piersiowej chłopaka wyryto kolejną wiadomość. Trzy i jedna druga tygodnia. Nadruk zawsze pojawiał się bez żadnego ruchu ze strony rąk chłopaka. Hankler został przyjęty do placówki Alexian Brothers Hospital w Saint Louis dwudziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Prawie miesiąc później Hankler miał gwałtowny napad złości i krzyków. Krzyczał wieloma głosami po łacinie, gdy jezuiccy księża rzekomo wypędzali demona z chłopaka. Został uwolniony przez katolickiego księdza z rąk diabła, donosiły katolickie źródła. Krótko przed odejściem z tego świata w domu Hanklera niespodziewanie pojawił się ksiądz katolicki, aby odprawić ostatnie namaszczenie, powiedział jego partner. Nie mam pojęcia, skąd ksiądz wiedział o stanie Rona, ale wiedział i pomógł mu pójść do nieba. Jest w niebie, a teraz jest z Bogiem, zakończył jego ukochany. Przeklęty film, który zabił prawie sto osób. Link do filmiku na ten temat w opisie.
Przeklęty film, który zabił prawie sto osób. Link do filmiku na ten temat w opisie.